Cześć, witajcie w kolejnym poradniku Gramy z głową. Dziś chciałem się zająć kwestiami rozwoju i ekonomii w World of Tanks. Poradnik ten szczególnie polecam graczom zaczynającym przygodę z Wot, którzy tak naprawdę błądzą i nigdy nie wiedzą, co kupić, czego nie kupić, jak się rozwijać, żeby mieć ewentualnie kasę i nie zbankrutować, jak mieć w miarę dobre statystyki. To również zależy od naszego rozwoju. Pierwsza rzecz, którą chciałem Wam polecić, to jest rozwijanie wielu drzewek jednocześnie. I zanim jeszcze zaczniemy o tych drzewkach, pierwsza podstawowa rzecz jest taka, zastanówcie się, po co gracie w World of Tanks i jak długo chcecie w to grać. Czy ma być to gra na miesiąc, czy chcecie dojść do 10 tieru i skończyć? Generalnie jaki jest wasz cel w grze World of Tanks? Jeśli chcecie pograć chwilkę, no to myślę, że ten poradnik wam się nie przyda. Natomiast jeśli chcecie spędzić z grą w czasie gry rok, dwa, a nawet trzy, no to podstawowe pytanie, czy warto się śpieszyć i za wszelką siłę lecieć do 10 tieru? Jaki jest w ogóle cel tego? Czy chcecie mieć rozwiniętą jedną linię i mieć 10 tier i nim grać? Czy chcecie po prostu czerpać sobie radość z gry i rozwijać wiele linii bezstresowo, bez ciśnienia, że muszę mieć 10 tier, muszę mieć 8 tier, muszę mieć 5 dziesiątek, bo muszę być w klanie. Czy warto, powiedzmy, brać taki udział w takim wyścigu szczurów? Według mnie nie. Gra ma sprawiać przyjemność. Jeśli macie ochotę pograć w to dłużej, no to postawcie sobie jakiś cel, do którego będziecie dążyć. Na przykład chcę mieć rozwinięte całe drzewko radzieckie, powiedzmy, taki mamy cel. Albo chcę mieć załogę pięcioperkową. Jakikolwiek cel, który wam nie obrzydzi gry, a jeśli powiedzmy zastosujecie do tych rad, które proponuję, no to myślę, że osiągniecie mniej więcej to, co ja, czyli stabilną sytuację finansową, garaż dosyć, dosyć ładnie rozbudowany i możliwość korzystania ze wszelkiego rodzaju eventów, ale o tym za chwilkę. Najpierw tak, dlaczego wiele, wiele rodzajów drzewek? Przede wszystkim, jeśli śledzicie stronę główną WOTA, jest tam masa zawsze eventów i zniżek na różne czołgi. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, powiedzmy, zobaczmy na moje drzewko.
Powiedzmy, moim celem w grze jest zagranie każdym pojazdem, także nie śpieszy mi się, czy będę miał od razu drzewko niemieckie, radzieckie, jakiekolwiek. Po prostu chcę czerpać radość z gry. Jak wygląda mój rozwój. Nie mam dylematów w jakąś iść linię, co teraz kupić. Po prostu rozwijam sobie, powiedzmy wchodzę sobie, gram sobie czołgiem VK3001H. Czy śpieszy mi się bardzo do przejścia na kolejny tier, na szósty? No nie bardzo. Chciałbym najpierw pograć tym czołgiem, załogę mieć w miarę dobrą, więc rozwijam sobie całą tutaj gałąź, rozwijam sobie jedno wyjście na czołg, drugie wyjście na czołg i powiedzmy, kiedy już uważam, że tą V-ką się nagrałem, to ją powiedzmy sprzedaję. I nie kupuję od razu następnego czołgu, ponieważ w garażu mam wiele, tylko powiedzmy zostawiam sobie te dwa czołgi jako możliwe do kupienia. I wówczas bardzo często zdarza się tak, że jest jakaś promocja, na przykład 50% na ten tier. Wtedy oczywiście, ponieważ mamy to wszystko już rozwinięte, kupujemy sobie za pół ceny. Tutaj zaoszczędzamy kupę kasy. Jeśli tych drzewek mamy rozwiniętych dużo i mamy tych wyjść na czołgi do kupienia sporo, zobaczcie, na przykład tutaj Su-101 mogę kupić i KW4, MT-25 na przykład i powiedzmy tą Artę, tak? To jest w drzewku radzieckim, które mogę kupić, ale nie mam w garażu. I teraz rozpoczyna się jakaś zniżka na przykład na KW4 i zamiast 2 miliony 400 wydaje powiedzmy milion, milion 500, tak? Na przykład, tam jakiś ileś procent i już zaoszczędzam na tym milion. Nie mam stresu z tym, czy na pewno poszedłem w dobrą linię, czy nie. Tak samo w każdym innym drzewku, jeśli rozwiniemy sobie wszystkie wyjścia na wszystkie czołgi, na przykład tutaj Indian Panzer do kupienia, Pantera 2, E75 i powiedzmy Ferdinand. Jeśli jakiś z tych czołgów pojawia się w promocji, kupuję go za pół ceny, oszczędzam kupę kasy. Oczywiście rozwijanie wszystkich drzewek na siłę jest dosyć męczące, natomiast daje niezłe efekty. Jeśli są te misje, powiedzmy, które dają milion i trzeba mieć trzy rodzaje czołgów z trzech różnych gałęzi, no to jeśli rozwijacie jedną gałąź i tylko lecicie do 10 tieru na siłę, no to z tego po prostu nie skorzystacie. Jeśli macie wszystkie te gałęzie poodkrywane, zawsze można taki czołg szybciutko odkupić, zarobić ten milion i na przykład sprzedać. To jest wtedy bardzo duży zysk. Ważna jeszcze rzecz, załoga. Nie pchajcie się na jak najwyższe tiery z beznadziejną załogą. Według mnie maksymalnie na szóstym tierze można grać bez żarówki. Powyżej powinno się już tą żarówkę po prostu mieć. Wchodząc na tiery 8, 9, 10 i 7, żarówka jest konieczna.
Dlatego jeśli gramy jakimś czołgiem, wybierzmy sobie jakiś czołg, którym się gra długo, o, powiedzmy ten, Jagdpanther, poziom 7. Powiedzmy, że na tym czołgu nie zrobiliśmy sobie żarówki, bo on był słaby, nie chciało nam się grać, no to ewentualnie gramy tą Jagdpantherą, ponieważ nie śpieszy nam się z rozwijaniem 10 tieru, to badamy sobie Jagdpantherę dwójkę, badamy sobie Ferdinanda. Jeśli ten czołg już zrobimy, to odhaczamy przyspiesz szkolenie załogi i wtedy powiedzmy, mając te rozwinięte drzewka, robimy sobie załogę na 100%, czekamy na tą zniżkę na następny tier, robimy sobie żaróweczkę, wchodzimy na tier następny. Warto kupować miejsca w garażu gdy są promocje, jeśli oczywiście stać nas na złoto. Wtedy możemy tych czołgów kupować sobie dużo i w każdym momencie, gdy wychodzi jakikolwiek event, praktycznie mamy szansę na zniżkę na każdy czołg. Zobaczcie, u mnie wygląda tak, że zawsze jest dylemat, czy iść w Hellcata, czy w Jacksona, czy w Shermana, czy w Shermana Jumbo, czy w M7 i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ja sobie rozwijam wszystkie linie. Jeśli jest promocja, cyk, kupuję ten czołg, cyk, kupuję ten czołg, nie ma problemu, robię sobie dwa. Oprócz tego, że bawię się grą, to poznaję również poszczególne czołgi od strony praktycznej, co później też przynosi duże rezultaty. Wiemy, jak on jeździ, jak wychyla działo, gdzie mniej więcej taki czołg staje, czy ma dużą penetrację, czy małą penetrację. To wszystko tak naprawdę nabywa się w praktyce i według mnie warto to robić. W kwestii jeszcze takiej robienia wielu drzewek, kupujemy czołg za pół ceny, gdy go sprzedajemy, gdy kończy się promocja, również sprzedajemy go bez żadnej straty, także nasza kasa w ogóle nie cierpi przy tym. Jeśli powiedzmy robi nam się krucho, krucho w naszej kieszeni, to warto jeszcze sobie przejrzeć magazyn, do którego pewnie mało osób zagląda, i sobie zobaczyć, tutaj mamy czołgi, ale możemy na przykład sobie zobaczyć wyposażenie lub gdzie są te wszystkie, o, moduły, przepraszam, moduły. I bierzemy sobie moduły, na przykład nie pasują do moich pojazdów i tutaj w garażu widzimy, że jest kupę rzeczy, które zostały nam po sprzedaży czołgów, które możemy sprzedać. Tutaj na prawym klawiszu nam się wyświetli BDR i na przykład pasuje do LC i BDR-a. Jeśli tego czołgu nie zamierzamy sprzedawać, znaczy kupować, to można taki magazyn opróżnić. Wówczas można spokojnie parę milionów zdobyć kasy i mieć ten zapas. Także warto czyścić ten magazyn raz na jakiś czas. Tutaj są ukryte duże pieniądze. Jeśli bym teraz to wszystko wyczyścił, myślę, że ze 2 miliony by się znalazły.
na samych tych modułach. Myślę, że o rozwoju powiedziałem. Pamiętajcie, załoga. Załoga to jest podstawa. Naprawdę, jeśli na przykład rozwijamy sobie czołg, dla przykładu T49 i mamy 90% powiedzmy żarówki, no to po zbadaniu Hellcata, naprawdę, ja wiem, że Hellcat jest fajnym czołgiem i fajnie na nim się gra, natomiast będzie się na nim grało jeszcze lepiej z żarówką, także pograjmy sobie tym T49, weźmy sobie przyspiesz szkolenie załogi i wtedy wbijmy te 10% na żarówkę. Załoga wtedy będzie miała na 100%, gdy ją przeszkolimy na czołg następny w karcie ewidencyjnej, na przykład szkolimy na inny czołg, płacimy 20 tysięcy i mamy 90% i również na tym następnym czołgu, jeśli mamy tą załogę 90%, to polecam, zanim go sprzedamy, dobić znowu do 100% minimum, znowu troszkę tych wbić na tego perka i dopiero kupić następny czołg. Oczywiście zrobicie, jak będziecie uważać za stosowne. To jest gra dla wszystkich, także jeśli ktoś ma frajdę w tym, że mieć jeden czołg i nim grać, na przykład jedną dychę, no to jak najbardziej może robić, co mu się tam podoba. Natomiast jeśli ktoś ma wątpliwości zawsze w którąś linię, co kupić, jaką linię brytyjską, czy niemiecką, czy radziecką, czy kupić Sporta T150, czy KW2. Słuchajcie, naprawdę, mamy KW1, powiedzmy, rozwijmy sobie całą tą KW1, rozwijmy sobie wszystkie wyjścia na Sporta, na T150, na KW2. Gdy przydarzy się zniżka, kupujemy za pół ceny, a ten czas spędzony na KW1 nie będzie zmarnowany, ponieważ pójdzie on po prostu w załogę. Także nie warto za wszelką cenę iść do przodu jak najszybciej. Oprócz tego, kiedy wbijać na przykład tier 7, tak? Mamy tier 6 i chcemy jak najszybciej mieć tier 7. Polecam, aby na każdym tierze, powiedzmy, jeśli doszliśmy do tieru 5, przynajmniej mieć ze 3-4 czołgi, pograć tym tierem 5, poznać te wszystkie weak spoty, te inne czołgi, później wbić na ten tier 6, tam znowu kupić z 5 czołgów, pograć na tym tierze 6, poznać te czołgi. Na tierze 7 to samo, na tierze 8 to samo, naprawdę. Pchanie się za wszelką cenę na tier 10 spowoduje tylko to, że wasze statystyki będą nędzne, a po prostu będziecie mięsem armatnim w takich bitwach. Także warto rozwijać się dosyć, dosyć spokojnie, bez pchania się na wszelką siłę, za wszelką siłę na wyższe tiery. Myślę, że tutaj za chwilę zrobimy cięcie i za chwilę Wam jeszcze pokażę pewne strony do statystyk, z których korzystam, a które też pomogą Wam w rozwoju.
Jesteśmy na stronach www i teraz pierwsza stronka, którą chciałem pokazać, to jest Planet Wot. Tutaj trzeba się zarejestrować i wówczas codziennie możemy śledzić swoje postępy w grze. Wygląda mniej więcej tak, czyli jak dziennie nam się to zmieniło. I tutaj wszystkie inne efektywności, WN, obrażenia. Można również oglądać dzienne statystyki. To są statystyki 12 października. Nie wiem oczywiście, kiedy ten materiał wyemituje, on może przeleżeć troszkę na dysku, także nie przejmujcie się, że będzie listopad, <laughs> czy powiedzmy, nie wiem, tam końcówka października, czy 20 października. Natomiast statystyki dzienne jak najbardziej są motywujące do tego, żeby się poprawiać. U mnie obecnie wygląda to słabo, tak jak na przykład tutaj możecie zobaczyć zwycięstw 50%, a WN6 prawie 3300, średnie obrażenia na bitwę 3000 ponad 200, a mimo to tylko 50%. Także tutaj można naprawdę obejrzeć różne swoje postępy w grze, w dziwne dni, udane dni, nieudane dni. Jak najbardziej polecam. Druga stronka to jest stronka wotlabs.net. Tutaj sobie wpisujemy serwer, na stronie głównej bierzemy sobie serwer EU, bierzemy swój nick. No to jest znowu jakaś muzyczka się włączyła, reklamy. I tutaj też widzimy swoje statystyki klanowe, kompanie. Można tutaj sygnaturkę sobie na przykład na forum pobrać. Stąd też bardzo fajna stronka, polecam zaglądanie, oglądanie swoich postępów. Trzecia strona, na którą koniecznie trzeba zaglądać, szczególnie gracze początkujący, którzy tego nie robią, to jest po prostu strona główna World of Tanks. Tak jak widzimy, oferty specjalne i na przykład zniżki na poszczególne czołgi. I tak jak mówiłem, jeśli mamy rozwinięte wszystkie drzewka, znaczy, czy dużo, dużo drzewek, to w każdej chwili możemy na przykład kupić jakiś czołg za pół ceny. Także to jest droga do oszczędzania i do takiej stabilnej ekonomii w World of Tanks. Ostatnia stronka, którą chciałem Wam pokazać, to jest stronka vbaddict.net. Moim zdaniem najlepsza chyba stronka do śledzenia swoich postępów. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim tutaj macie taki aktywny link Active Dossier Uploader. Trzeba go kliknąć jeszcze raz i ściąga nam się taki pliczek exec. Jego sobie gdzieś zapisujemy, a najlepiej zapisać go sobie po prostu w autostarcie i wtedy on nam się wrzuca za każdym razem przy uruchomieniu Windowsa. Mamy ten Active Dossier Uploader aktywny, tutaj widzicie w pasku, i on nam każdą bitwę uploaduje na serwer. I co możemy z tego wyczytać? Wpisujemy swój nick Można też śledzić graczy innych, jeśli są tutaj zarejestrowani. I widzimy zmiany dzienne, 12-godzinne, 7-dniowe, miesięczne, jak nam idzie. Wszystkie te rodzaje statystyk, tutaj widzimy taki radar umiejętności, efektywność po lewej czołgi, jak nam idzie na poszczególnych czołgach. Naprawdę to jest masa informacji. Battle log, po każdej bitwie możemy sprawdzić, jak nam poszło. Czy nędznie, tak jak na przykład tutaj, czy średnio, tak jak tutaj, czy bardzo dobrze, jak tutaj. Także tutaj widzimy od razu, jak w danej bitwie zagraliśmy, czy jak noob, czy jak pro, oczywiście tak dla żartów, ale jak widzicie tutaj naprawdę i widać swoje wpadki, i widać swoje genialne bitwy. Oprócz tego można te bitwy zobaczyć sobie tutaj na przykład, w tym guziczku, tutaj na przykład widać świetne bitwy z medalami, statystyki, można się chwalić znajomym takim linkiem. Podsumowanie takie dzienne też można sprawdzić, ile wygraliśmy z bitew, jaki mamy WN7, killsów i tak dalej, i tak dalej. Jak są na przykład misje tam zrób 50 killsów, to tutaj można sobie ładnie śledzić, ile na przykład mamy, bo to cały czas jest na bieżąco wgrywane. Również na przykład jest Tank Expert, czyli jakie czołgi nam brakują do ekspertu danej nacji. Naprawdę jest masa, masa informacji, osiągnięcia. Także polecam jak najbardziej tą stronę, zaglądanie na swoje postępy. To one tylko do jakiegoś tutaj czasu pokazuje. Powiedzmy tutaj wczorajsze bitwy, tam ze 20 pokazuje wgranych, ale to można sobie na bieżąco śledzić. Nawet w czasie wgrywania bitwy można sobie Alt-Tab wyjść do Windowsa i zobaczyć poprzednią bitwę. Polecam. Także dzięki za uwagę i miłej gry na randomach. Hej!